Czy masz dosyć gubienia karty? Chcesz pozbyć się portfela, bo nie czujesz się z nim bezpiecznie? A może nie potrafisz zapamiętać swojego pinu? Porzuć swe troski. Nadchodzi biometria. Biometria to technologia pozwalająca na korzystanie z własnego palca do podjęcia pieniędzy z bankomatu. Bez portfela i pinu. Od teraz jest nim układ naczyń krwionośnych w twoim palcu. Wow, to musi być wygodne. Nareszcie się tego pozbędę. Czy wzory i szlaczki masowo produkowane na tradycyjnych kartach bankomatowych już cię znudziły? Wypróbuj bankowość biometryczną. Dzięki niej możesz skorzystać z całej gamy różnych wzorów, które wymienisz każdego dnia, tak by pasowały ci do garnituru lub koloru paznokci, a nawet specjalne skórzane portfele.
Patrz, teraz mam własny wzór na karcie.
Kto by używał takich staroci?
Czy masz jeszcze jakieś wątpliwości? Podkarpacki Bank Spółdzielczy wprowadził tę nowoczesną technologię jako pierwszy w Europie. Koniec z ryzykownymi metodami zapamiętania pinu. Biometria jest po to, by bezpiecznie robić to za ciebie. Oto, co mówią o niej ludzie. Dzięki biometrii pieniądze mam w małym palcu. Biometria? Nie ma na co czekać. Wypróbuj już dziś. Biometria. Pieniądze w zasięgu ręki.